A!
Ja mam długopis.
Ja mam mopa.
Jakbyś mógł tym mopem poszuraj po ziemi.
Po ziemi, jasne.
To może być mop, no.
Czy ten długopis mógłbyś postukać nim o coś?
No, pewnie.
Okej.
Czy ten mop przyniosłeś z wiaderkiem, czy jest sam mop?
Sam mop jest rękojeść, no i mop, także wiadra tu nie ma.
To jakbyś mógł, pomachaj w powietrzu tym mopem.
Nie ma problemu, poczekaj chwilkę. A czy mógłbyś tak z wysokości kolana opuścić ten długopis? Chciałbym sobie Opuścić.
Opuścić? Na podłogę?
Chciałem posłuchać, tak, chciałbym posłuchać, jak on upada.
Okej.
A, brzmi jak długopis, faktycznie.
Dobra, to patrzymy.
Jaj!
To nie mop.
To nie długopis.
A myślałem, że mop.
Ten upadek mnie zmylił.